Niedzielę też jeden w rękawiczkach. Na
Magia w gestach jak mentor, idąc przez ubogich sektor człowieczeństwo, mierząc w uczuciach pośród znawców, nikt tu nie chce oklasków, dosyć sprzedawców nam, oddanych kłamstwu na rzecz naszej kultury wara. Wiem, że cię uczy kłamać, lecz zasad tych nie zdoła złamać żaden typ. Serce w muzyce naszych płyt tkwi. Dla jednych źli, lecz nigdy bez podstaw. Nie twoje zostaw, ja z siebie daję wszystko, gardło na kąsach. W sercu Boże igrzysko temu nie sprostasz. Robiąc z dupy widowisko, prawda w hip-hopie. Jak w ręku poker, chuj mnie magister blokers. Prosty jestem, oddaję to co sam, wchłaniam z powietrzem. Weź te lejce gościu, refleks. Widzisz nie jeden lepszy cwańczysz. Myślisz, że tak jak on nam zagra, każdy z nas zatańczy. Zaśmierdzili jak hat-trick. Czas pokuty, pióro na bok. Zrobię wam z mózgu liryczne tornado. Za sensację w stylu brawo, chuj nie respekt. Nie jestem perfekt, lecz uczciwie tyram na pensję. Wszystko tak, by umysł mój nie był kalectwem. To nie jest tak, że dla nich robimy coś dobrze. Modny jest rap, oni widzą w tym pieniądze. To nie jest tak, że dla nich my jesteśmy spoko, bo dla nich rap jest powiązany z forsą. To nie jest tak, że dla nich robimy coś dobrze. Modny jest rap, oni widzą w tym pieniądze. To nie jest tak, że dla nich my jesteśmy spoko, bo dla nich rap jest powiązany z forsą. Za tym co mówię, zawsze stanę. Za tym co myślę, zawsze stanę. Za tym w co wierzę, zawsze stanę. Nie jestem klaunem, ej, wiem co jest grane. Za tym co mówię, zawsze stanę. Za tym co myślę, zawsze stanę. Za tym w co wierzę, zawsze stanę. Wśród kolejnych debat nad jakością produktu, w oczy przyjaźń i wychwalanie kunsztu. Rusz tu tyłek i zobacz jak ja żyję. Poznaj wzór snów, których to nigdy nie spełniłem. Na podwórku nic na siłę. W hip-hopie wolność widzę, a ty co chcesz? Ja zagram koncert, a ty zgarniesz pieniądze. Nie ma lekko, koszta netto, a ty za swoją bierność chcesz wszystko zagarnąć ręką. Zapoznaj się najpierw z prelekcją. Żaden reżyser nie pojmie świata, który spisuje długopisem. Strach wyjść na ulicę, ale boom jest. Nie jeden lecz za modą pójdzie. Zamiast pytań jak u mnie, tylko ile sprzedałeś. Kiedy teledysk, bo nie widziałem. Jak było kiedyś, już zapomniałeś, Franco. Do ciebie hajs przemawia, czy jest elegancko. Ja na czczo do studia do południa, potem relaks. W tym moja miłość, życie, dla ciebie to kariera. To nie tak, że dam się, jadąc na twoim kłamstwie. Jesteśmy tu od zawsze, tylko kochają nas bardziej. Za co? Za hip-hop. Czemu? Bo modny. Minie ty zginiesz, ja zostanę u szczytu formy. To nie jest tak, że dla nich robimy coś dobrze. Modny jest rap, oni widzą w tym pieniądze. To nie jest tak, że dla nich my jesteśmy spoko, bo dla nich rap jest powiązane z forsą. To nie jest tak, że dla nich robimy coś dobrze. Modny jest rap, oni widzą w tym pieniądze. To nie jest tak, że dla nich my jesteśmy spoko, bo dla nich rap jest powiązany z forsą. Dziś daleko od błysku fleszy, bit w uszach duszę leczy, nad kartką umysłowy stretching. Po to żyję, po to się budzę, po to palce tuszem brudzę. Z tym się urodziłem i z tym chcę umrzeć. Taki mam patent na rzeczywistość. Masz za dobrze, czar może prystość. Lepiej ostrożnie i z tą myślą, że może zdarzyć się wszystko, łącznie z katastrofą a la Boston, San Francisco. Mam to przed oczyma radio, redaktor i krwawy finał. Niczym Izrael, Palestyna, nie da się świata zatrzymać, czasu cofnąć. Pozostaje płacz nad niesprawiedliwością. Co z ludzką godnością pytam, zamiast śmiać się na płytach muszę za szczęściem wzdychać. Patrząc na chmury nad miastem, powoli zamykam oczy. Daj spokój z bólem, i tak zbyt wiele czuję. Ból doświadczeń sprawia, że śmiech znika. Mówili nie patrz, mówili nie dotykaj, mówili nie myśl, co zdarzyć się może. Terror zanim człowiek, a w człowieku odpowiedź. Ból doświadczeń sprawia, że śmiech znika. Mówili nie patrz, mówili nie dotykaj, mówili nie myśl, co zdarzyć się może. Terror zanim człowiek, a w człowieku odpowiedź.
Odkąd pamiętam na szklanym ekranie zbrojnego konfliktu w pamięci mam zdanie. Matka mówiła, co teraz się stanie. 81, jakieś skrzyżowanie, centrum miasta. Pamiętam jakieś wojska, stan wojenny. To skrzywdzona Polska, rozkaz wydany i następne wydarzenia. Też inne kraje doznały cierpienia, zdarzenia. Dzieje się dużo złych rzeczy, komuś naprawdę tutaj zależy. Środki przekazu, szukają wciąż okazji, konflikty w Azji, na życie zamach. Dwie wieże w Stanach, płonie Pentagon, gdzieś z bronią wagon, opuszcza granice, kościoły, kaplice, apeluje Watykan, przybywa wciąż pytań, źle znowu sypiam, odliczam godziny do dnia spokoju, gdy cały świat w końcu zazna pokoju. Tak.
Ból doświadczeń sprawia, że śmiech znika. Mówili nie patrz, mówili nie dotykaj, mówili nie myśl, co zdarzyć się może. Terror zanim człowiek, a w człowieku odpowiedź. Ból doświadczeń sprawia, że śmiech znika. Mówili nie patrz.
Kurwy, trochę pokory. Mówicie, rap jest zły, to jaki jest terroryzm, he? Niby o tym się nie mówi, wiem. Ważniejsza pensja, wyścig do szczęścia. By mieszkać jak pan, jeść jak pan, chodzić jak pan, jak pan mieć pan. Nie kłam, że nie nakręca ciebie lans, bo nie uwierzę. Lepiej wytłumacz mi zjawisko rasowych uprzedzeń, zbrodni. W imię głupoty, co świat chce udowodnić trupy. Filozofia z dupy, spójrz prawdzie w oczy. Rządzą nami przygłupy, nawet patrząc na bałuty, oddając im swą miłość. Ja Helen przyszła, widzę ilu ubyło. Pozamykani w domach, pokojach, skazani na klęskę. Wiesz, kim jest człowiek? Głównym niebezpieczeństwem. Możesz gadać, że pieprzę farmazony, ale proszę cię o jedno, pokaż mi te szklane domy. Bym wiedział, że się mylę, bym zmienił światopogląd na życie oddane pieniądzom. Pokaż mi to, dotknę, uwierzę, przemyślę, bo dosyć już człowiekowi ciśnień.